Cześć, ja jestem Szmariu, a to jest Faster Than Light. Będziemy dzisiaj grać będziemy dzisiaj grać w kampanię, jako że nie ma innego trybu, nie ma żadnego multi. Grałem już w Faster Than Light całkiem sporo, ale na innym koncie, także niestety mam tutaj tylko głupiutki krążownik. I sprawdzałem tylko, czy działa. Także nic na tym koncie nie przeszedłem. Będziemy mieli... No zagramy na najbardziej podstawowym, chociaż odblokowałem już parę innych. I teraz jak możemy nazwać naszą załogę? To będzie na przykład... Wiem. Elavion. Okej. Ups. Alan. I jako że sam nie chcę umierać, bo jestem pewien, <laughs> że umrzemy prawdopodobnie, ja wiem, w trzeciej bitwie albo w trzeciej potyczce albo coś takiego, więc nie chcę wystawiać się na śmierć. Dlatego to będzie postać, którą grałem w jedną z sesji RPG, czyli Rei. R, E, I. Dobra. No nie za bardzo mamy wybór. Mamy tylko Kestrel Cruiser, mamy krążownik. Dobra. <laughs> Tak myślę, czy grać na normalu, czy na easy, ale dobra. Będziemy grać na normalu. Tak wygląda nasza załoga. Tak wygląda nasz statek w ogóle. Koniec pauzy. Przydzielamy teraz załogę do poszczególnych zadań. Tak, dobra. Może skoczymy, a ja wytłumaczę, o co chodzi. W tej grze kierujemy jednym statkiem, który ma udać się po prostu na koniec mapy. Na koniec każdego z 8 sektorów i na końcu jest coś. No spoilers. A teraz skoczyliśmy do innego układu gwiezdnego i jest jakaś akcja. Teraz jest distress call, czyli jest wołanie o pomoc. Mała stacja badawcza. Małe laboratorium. W małym laboratorium jest ogień, który który nie jest już pod kontrolą i być może zniszczy tę stację. No, a systemy przeciwpożarowe nie działają. Mamy do wyboru albo olać ich, czego nie zrobimy. Możemy spróbować dokować i ich uratować, albo możemy zrzucić załoganta. Spróbujmy dokować. No niestety, nic się nie udało. Zdobyliśmy tylko 10 krapu. Skrapu, nie krapu. <laughs> Otrzymaliśmy trochę obrażeń, no i niestety wszyscy umarli. Teoretycznie mógłbym zrzucić swojego załoganta tam i prawdopodobnie to pozwoliłoby mi... Była większa szansa na to, żeby ogarnąć coś, no ale niestety. Ale byłaby też duża szansa na to, że umrze. Distress Call Mining Colony, czyli placówka wydobywcza. I niewiadoma choroba zaczęła zabijać pracowników i próbują zrobić kwarantannę. I no dobra, wyślemy kogoś. Udało mi się ustalić kwarantannę. Jeden... Ojejku. <laughs> Umarł Elavion. <laughs> No nie, szybko poszło. Jeden z naszych załogantów zaraził się i umarł. <laughs> Nie. Co możemy? Kupić paliwo, jak najbardziej. Bardzo opłacalne. Dobra. Oj, to właśnie to jest goniąca nas flota. Ja nie mogę. Drugi skok i już umarł mi załoga. O, nareszcie jakaś walka. Teraz tak, oczywiście jest aktywna pauza. Wybieramy, w jaki system przeciwnika chcemy strzelić. Czy chcę marnować rakietę? Nie, poradzę sobie, nie ma tarcz. Tak czy inaczej. Co ma? Ma hull laser. Nie, przepraszam, to jest plazma. A to nie ma znaczenia. I ma bomby. Czyli tak właściwie... O, i tak zniszczyliśmy mu obydwa. No to podejdź do broni. Będziesz szybciej. Za każdym razem, kiedy załogant obsługuje jakąś jedną z sekcji, to ona jest tak jakby bardziej efektywna. O, jeden strzał. Także tarcze ładują się szybciej, silniki dają większe uniki, pilotowanie jest konieczne, tak po prostu. Broń ładuje się szybciej i tak dalej, i tak dalej. Udało nam się zabić tego skauta. Okej, jakaś kasa. Jestem tak strasznie smutny z powodu tego, że nie mamy. Dobra, skaczemy.
Że straciliśmy <laughs> Lawiona tak szybko. Jest automatyczny system, który broni małej stacji kosmicznej, która jest miejscem, gdzie składuje się broń. Atakujemy. Sporo mają broni. Także teraz użyjemy naszych rakiet. Rakiety, które właściwie może nie. One się ładują. Nie, nie będziemy używać rakiet, nie ma takiej potrzeby. Mają tak, mają laser, który po prostu zdejmuje nam tarczę i... Ups. Okej. Mamy pożar na statku. Na szczęście można po prostu pozbyć się powietrza. Pozbyć się powietrza i wygasić go. Z jakiegoś powodu nie... O, dobra. Okej, to było szybkie. Teraz jeszcze poczekam aż na stacji drona. Anti-ship drone. Bardzo, bardzo fajna. Bardzo fajna. Teraz poczekamy, aż nam ogień spadnie. Okej. I jako że ogień jest bardzo straszny na statkach, zainwestujemy w lepsze drzwi, które są dosyć tanie i są nam strasznie potrzebne. Bo im mocniejsze są drzwi, tym trudniej jest przez nie przechodzić ludziom, którzy pojawiają się na naszym statku i tym trudniej jest, żeby ogniowi się rozprzestrzeniać. Okej, to jest nebula. I mamy mniej energii oraz nie mamy wyłączone kamery. Także teraz pozbędziemy się silników, jednego paska z silników i wrzucimy sobie tlen. A właściwie możemy się teoretycznie pozbyć tarcz, bo potrzebujemy naszej broni. Wiecie? Kurczę. Tak, musimy się pozbyć silników i teraz możemy uruchomić naszą broń. Znaczy pozbyć tarcz, bo nie widzę innej opcji. Teoretycznie moglibyśmy zrobić tak. Moglibyśmy wyłączyć silnik i włączyć jedne tarcze. Tak, wiecie co zrobimy w ten sposób? Oni mają tylko rakiety. My strzelimy z rakiet, omijając ich tarcze. Oni mają tylko rakiety i wyłączony laser. A ty nic nie robisz. No to chodź, będziesz broń ładować. O. Powiedz mi, co się tutaj stało. Aha, dobra, napraw to proszę. Dziękuję. A my tymczasem plazma, która nic nam nie robi, absolutnie. Oj, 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 uważaj, żebyś nie umarła, koleżanko. Dobra, uciekaj teraz szybko. No teraz pozbędziemy się ich raczej szybko, bo mają jedyna ich broń to broń plazmowa, która nie jest nam w stanie nic zrobić, bo mamy tarczę. Tego nie potrzebujemy.
No i właściwie, ups. Zniszczymy im tarczę. To tak, no i włączymy silniki. To leci tak. Okej, dobra. Czemu nie mamy... A, naprawili. Dobra, to nie. To dalej musimy strzelać z rakiet. W takim wypadku. Okej, fair enough. <clears throat> Podniosą nam się tarczę. W ten sposób po prostu możemy grać bezpieczniej. Tak bardzo brakuje mi tego trzeciego załoganta. Co chcecie mi dać? Rakiety, drony. To jest tak, że jak oni chcą się poddać, bo oni chcą się teraz poddać. To jest tak, że jeżeli oni chcą się poddać, to dostaje się więcej takich konkretnych rzeczy, typu rakiety albo części dron, ale mniej skrapu. A jeżeli chcemy ich zabić, dostajemy więcej skrapu. Teraz, no ja wiem, w tarczę puścimy, to nie ma znaczenia. O ile nie... No, dokładnie. Zadaję 2 punkty obrażeń, więc zabiło ich. No, widzicie, wyszło bardziej opłacalnie, bo dokładnie to samo, tylko że 6 skrapu więcej. 6 skrapu to jest serio bardzo mało. Podlecz się jeszcze przy okazji. Okej, dobra. Chodź tutaj, drzwi wyłączę. Dobra. O, jeszcze silnik musimy włączyć. Okej. A, czy potrzebujemy czegoś? Wiecie co? Kupimy. Jak wygląda mapa teraz? Wylatujemy z nebuli, dobra. W takim razie nie musimy kupować tego. To poczekamy, zobaczymy, może będzie jakiś sklep. Lecimy tutaj, tu, tu, nie. Tu, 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 tu. A może tu, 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 tu. Dobra. Lecimy najpierw tutaj, bo tu możemy. Jak najbardziej. Wiecie co? Mamy wybór. Możemy albo po prostu złapać trochę skrapu, albo możemy zawalczyć. Ale myślę, że na luzie możemy zawalczyć.
A, widzicie. Udało nam się. Czyli zupdate'owana mapa, do tego rakiety, do tego części dron, ale tam dwa skrapu mniej. Jest to bez znaczenia. I teraz widzimy już konkretnie na mapie, co jest gdzie, czyli widzimy na przykład, że tu jest sklep, dlatego nic nie wydamy. Więc co, polecimy tutaj, polecimy tu, tak, polecimy tutaj, żeby mieć więcej kasy na sklepu. Czy to może się okazać zgubne, ale spróbujemy. Distress Call, czyli ten SOS z małej stacji, która lata dookoła niezamieszkanej planety. Ich system obronny się wyłączył i znaczy zepsuł się i nie mogą podejść i spróbować go i nie mogą spróbować go tak jakby naprawić bez, jakby to powiedzieć, bez bycia postrzelonym. O. I możemy albo zniszczyć ten system, albo zostawić ich. Spróbujemy go zniszczyć. I znowu dostaliśmy. O, niestety nie udało nam się nic zrobić, tylko dostaliśmy obrażenia. No dobra, trudno. No to lecimy do sklepu, może coś ciekawego będzie. O, ciężki laser, ciekawe. Ion Blaster, bardzo ciekawe. Drone Controller jest za drogi. Możemy sprzedać to i możemy sprzedać ewentualnie to. Heavy Laser. Większy damage, kosztuje o 1 energii. Moglibyśmy to teoretycznie kupić. O. Wiecie, jak zrobimy? Kupimy ciężki laser, sprzedamy rakietę i będzie nas stać na dodatkowy pasek. I dzięki temu możemy mieć uruchomione obydwie bronie na raz. O tak. Tylko teraz ile ładuje się jeden, a ile ładuje się drugi? Ty się ładujesz 9 sekund, ty się ładujesz 12. To ty będziesz musiał poczekać na niego. Bo ten przebije tarczę i w tym momencie ten strzeli, bo on zadaje większe obrażenia naraz, ale zadaje tak jakby tylko jednym strzałem. To... Au, nie musieliśmy kupować tego paska. No dobra, to na pewno nie jest stracone.